To, to jest już odcinek od razu. To jest odcinek od razu zrobiony po urbexie toalety, <laughs> że tak powiem. I tu jest taka dziura. Tutaj on patrzy.
Wiesz, że to jest most, a to była dawna kanalizacja.
No właśnie, tu jest most, a tu była dawna kanalizacja, nie dziura.
Nawet nigdy o tym nie wiedziałem.
Tak. E... I to jest tak, to jest...
Ja idę na ten most sobie zobaczyć.
To, to będzie nasza baza od teraz, zaprezentujemy wam ją. Tutaj się idzie i tu jest jeszcze wejście, ale tam wolimy nie wchodzić. A dla bezpieczeństwa y, możemy też zawsze bazę zrobić, żeby nikt nas nie zobaczył. Zrobimy bazę
Ej, zajęcie jest w tej górze.
tu. Tu zrobimy sobie bazę głównie, bo tu jest bardzo fajnie.
Tam i...
Tu już w, w, bardziej widać tą dziurę, on idzie po moście. <laughs> No, możemy coś nagrać. Tu, tu idziemy do Patryka na mościk, bo jeszcze tam nie byłem, a chcę tam wyjść.
Ej, co tam jest? Ej, no. Ej, tam jest dużo blachy. Blachy na zbroję.
No, z naszą zboro... Nieważne, o, o czym on mówi, to są nasze sprawy.
Takie budowy.
Ło, ale tu fajnie jest. E, tylko ja tam wolę na razie nie wchodzić do środka.
Gdzie?
No dobra, to teraz Patryk, wykaż się swoim parkurem.
Po co mi parkour? No i przy...
Dasz radę? A tu jest nasza, nasza kłoda.
Co mam dać? Co niby mam dać radę?
Może się urwać film, także no. Jak już zrobimy kolejną część. A tu mam, tu mam ślimaka. No i to tyle. O, tu jest jakieś drzewko. Tam będzie nasz pieniek. I to jest taki stolik trochę, nie? W sensie.
No.
Fajne to. Taki płaski jeszcze.
Lecimy. Ej, ja!
No i to tyle.
Ja!
I to jest nasza baza.
Ej, tam jest ubranie.
<laughs> Ubranie. No ja tu mam swoją laseczkę piękną, którą będę na każdym odcinku w bazie brał. Dobra. I to tyle na odcinku. Siema.